Witam serdecznie na premierze nowej zdrapki Crystal Cash. Jest to zdrapka za dziesięć złotych z nakładem cztery miliony egzemplarzy. I żeby wygrać, trzeba znaleźć wśród Twoich liczb jedną z wygrywających liczb i wygrywa się przypisaną do niej kwotę. Albo można znaleźć też plik i wygrywa się do niego przypisaną kwotę, albo można znaleźć symbol dolara i wtedy wygrywa się dwukrotność przypisanej do symbolu dolara kwoty. Wygrane sumują się. Stopni wygranych jest osiem, od dziesięciu złotych do pięciuset tysięcy, pięćset tysięcy jest dwa razy. trzydzieści siedem, osiem, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, pięć, czternaście, jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, szesnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, dwadzieścia jeden, cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, dwanaście, trzydzieści osiem, dwa, siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden i trzy. No i tutaj pusto, ten kodzik jest tutaj na dole. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, trzynaście, trzydzieści trzy i sześć, pięć, trzydzieści osiem, siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, czternaście, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, szesnaście i cztery. I tu pusto. trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, piętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, pięć, trzydzieści jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć i siedemnaście. I tu pusto. dziewięć, dwadzieścia trzy, siedemnaście, osiemnaście i trzy, trzynaście, cztery, sześć, szesnaście, trzydzieści jeden, jeden, dolar dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, jedenaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, piętnaście, siedem, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa, a pod dolarem wpada dyszka razy dwa, czyli dwie dyszki i kontrolne trzy razy G. czternaście, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i pięć, jeden, dwadzieścia cztery, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy i czterdzieści. I tutaj pusto. trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, szesnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, dwa, trzydzieści jeden, dziewięć i jeden, osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, sześć, czternaście, siedem, pięć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, osiemnaście, jedenaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery i dwanaście, siedemnaście, jedenaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, osiem, cztery, szesnaście, trzydzieści siedem, siedem, jeden, trzydzieści jeden, trzy, dwadzieścia pięć, sześć, pięć, dwadzieścia trzy, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, dziewięć i trzydzieści cztery. I tu pusto. pięć, siedem, trzydzieści siedem, czterdzieści i jeden, siedemnaście, trzydzieści osiem, osiemnaście, trzy, dwadzieścia dwa, sześć, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwanaście, osiem, dwadzieścia pięć, dwa i trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, cztery i trzydzieści sześć. I tutaj pusto.
dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, pięć, trzydzieści pięć, cztery, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzy, trzydzieści sześć, dwa, szesnaście, jedenaście, trzydzieści dwa i czterdzieści, siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, sześć i dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, czternaście, osiem, trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, jeden, trzydzieści osiem, dwa, piętnaście, trzynaście, jedenaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, pięć, dwadzieścia siedem, cztery, sześć i trzydzieści dwa. I tutaj pusto. Jedna z dziesięciu tylko wygrała. Lecimy dalej. dwanaście, dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia trzy i dziewięć, sześć, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, jeden, cztery, czternaście, pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, siedem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwa, siedemnaście, trzynaście i trzy. I tu kontrolne różne. czternaście, trzydzieści pięć, pięć, dwa i dwanaście, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, jedenaście, dziewięć, trzydzieści cztery, jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzy, trzydzieści dwa i siedem, czterdzieści, szesnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i trzynaście. I tutaj różne. cztery, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia trzy i jeden, dziewięć, sześć, osiemnaście, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwanaście, dwa, pięć, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści, plik dziewiętnaście i trzy, czternaście, siedem, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć i trzydzieści dwa, a pod plikiem wpada, a pod plikiem wpada dyszka zwrotu i kontrolne trzy razy F, czternaście, dwadzieścia pięć, osiem, dziewiętnaście i piętnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, szesnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, sześć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, jedenaście, siedem i osiemnaście. I tutaj różne. dwadzieścia sześć, sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden i jeden, czterdzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, siedem i trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwa, osiemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia jeden i jedenaście, cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, pięć i trzydzieści sześć. I tu kontrolne różne. dwadzieścia dwa, osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, cztery, jedenaście, siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, siedemnaście, dziewięć, dwadzieścia sześć, czternaście, pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, szesnaście, dziewiętnaście. I tutaj kontrolne różne. osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzy, trzynaście, czterdzieści dwa, dwanaście, plik trzydzieści trzy, dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, sześć, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, siedem, jedenaście, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa, a pod plikiem wpada, a pod plikiem wpada dwadzieścia złotych.
I kontrolne trzy razy G. dwadzieścia siedem, osiemnaście, piętnaście, szesnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, jedenaście, dwadzieścia osiem, czternaście, sześć, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, dwanaście, dziewięć, siedem, dwadzieścia pięć, dwa, trzydzieści pięć i cztery. I tu kontrolne różne. dwadzieścia osiem, jedenaście, pięć, cztery i dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć, piętnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem. dwa, pięć, jedenaście, trzydzieści osiem i dwanaście. jedenaście, pięć, trzynaście, trzydzieści siedem i jedenaście. dwadzieścia jeden, jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i cztery. No i sprawdźmy, co tutaj wpadło. Pod pierwszym dwadzieścia osiem wpada dyszka, pod drugim wpada dyszka, pod piątką wpada dyszka, pod jedenaście czwarta dyszka, piąta dyszka, szósta dyszka, siódma dyszka, ósma, dziewiąta i tutaj pod piątką dziesiąta. I tutaj w zdrapce z numerem dziewiętnastym wpada stówka, kontrolne trzy razy O. O, i tak to wygląda. czternaście, trzydzieści trzy, czterdzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, siedemnaście, sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, jeden, osiem, trzynaście, trzy, dwadzieścia osiem, piętnaście, pięć i siedem, dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć i trzydzieści dziewięć. I tutaj kontrolne różne. dwadzieścia dwa, dwa, szesnaście, trzydzieści jeden i osiem, cztery, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwanaście, dziewięć, trzydzieści sześć i czternaście, dwadzieścia trzy, siedem, pięć, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, osiem, dwadzieścia pięć, trzynaście i trzydzieści pięć. I pod ósemką tutaj wpadła dyszka zwrotu, kontrolne trzy razy F.
czternaście, jeden, pięć, dwa, trzydzieści dwa i osiem, trzydzieści siedem, siedem, szesnaście, piętnaście, dwanaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, dwa, trzy, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści, dwadzieścia pięć, trzy i dwadzieścia siedem, cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i dwadzieścia cztery. I tutaj kontrolne różne. jedenaście, dwadzieścia sześć, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, sześć, siedem, dwa, dziewięć. Jest plik dwadzieścia dwa, siedemnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, szesnaście, jeden, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści dwa, czternaście, czterdzieści i dwadzieścia siedem, a pod plikiem wpada, a pod plikiem wpada dyszka i kontrolne trzy razy F. trzydzieści pięć, pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem i dziewięć, dwadzieścia siedem, siedem, dwadzieścia sześć, trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, trzynaście, trzydzieści cztery, czterdzieści, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć i sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwa i jedenaście. I tu kontrolne różne. I ostatnia z paczki. jedenaście, pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, dwa, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, cztery, siedem, trzydzieści cztery, dziewiętnaście i sześć, trzy, siedemnaście, czterdzieści, trzynaście i trzydzieści pięć. I tutaj pusto. Zapraszam na podsumowanie. Podsumowując dzisiejszą premierę Crystal Casha, wpadły trzy zwroty w zdrapce z numerem dwudziestym trzecim, dwudziestym pierwszym i trzynastym.
Wpadły dwie zdrapki z wygraną po dwadzieścia złotych. W jednej się pojawił plik i dwadzieścia złotych, w drugiej się pojawił dolar, który pomnożył i też dwadzieścia złotych. I była jedna zdrapka, w której się nie pojawił żaden symbol, ale pojawiła się stówka i była to zdrapka z numerem dziewiętnastym i kontrolne trzy razy O. Podsumowując, było sześć wygranych na łączną kwotę sto siedemdziesiąt złotych. Dzięki piękne za oglądanie, łapki w górę, trzymajcie kciuki za kolejne drapingi. Na razie, cześć!